Ci teraz, jak zobaczyć swoje e, oceny. Po zalogowaniu się tutaj w moich kursach wchodzimy na przykład <clears throat> w kurs Algebra Gimnazjum i po lewej stronie jest taka krateczka, taki kwadracik i tutaj widzisz, jakie dostałeś, dostałaś oceny z poszczególnych modułów. Nie wszystkie były przerabiane, więc tylko te, które są wymagane. Sprawdzasz oceny. Możesz jeszcze raz oczywiście wykonać każdy z tych modułów. Zobaczmy, znowu wracam i na stronie głównej mam tutaj moje kursy. Patrzę na przykład matematyka pierwsza L O, semestr drugi. I znowu <clears throat> tutaj krateczka, oceny i widzę oceny. I mogę je sobie poprawiać. To jest bardzo proste.